Edith Stein, urodzona w 1891 roku, była wybitną filozofką, mistyczką i świętą kanonizowaną przez Kościół katolicki. Jej życie, naznaczone poszukiwaniem prawdy, prowadziło ją od judaizmu przez filozofię aż do przyjęcia katolicyzmu i życia zakonnego w Karmelu. Jej duchowa podróż wzbudza podziw, ale to jej wizje profetyczne wyróżniają się na tle jej życia. Według wielu świadectw Edith Stein otrzymała przesłania, które dotyczyły nie tylko Kościoła i świata, ale szczególnie Polski. Miała przewidzieć trudne czasy, które nadciągną nad ten kraj, symbolicznie ukazując go jako miejsce wielkich prób i duchowej przemiany. Polska w jej wizjach jawiła się jako naród wybrany, powołany do duchowej walki w imieniu całej ludzkości. Jej przepowiednie, choć spisane w formie duchowych refleksji, były ostrzeżeniem dla przyszłych pokoleń. Edith Stein podkreślała znaczenie modlitwy, pokuty i wytrwałości w wierze, szczególnie w obliczu kryzysów moralnych i duchowych. Dla Polaków jej słowa były i nadal są źródłem inspiracji oraz przypomnieniem o duchowym powołaniu narodu. Jej męczeńska śmierć w 1942 roku w Auschwitz przypieczętowała jej przesłanie. Edith Stein pozostaje symbolem walki dobra ze złem i przestrogą dla świata, aby nie ignorować duchowych znaków nadchodzących czasów. W proroctwach Edith Stein Polska zajmuje wyjątkowe miejsce. Uważała, że kraj ten, z jego głębokimi korzeniami katolickimi i historycznym cierpieniem, jest jak latarnia dla reszty świata. Przez wieki Polska była miejscem, gdzie duchowe starcia osiągały punkt kulminacyjny, a naród ten musiał zmagać się z próbami, które jednocześnie wzmacniały jego wiarę. Wizje Stein, często odnoszące się do przyszłości, ukazywały Polskę jako kraj naznaczony bólem, ale i nadzieją. Przepowiedziała, że naród ten stanie się duchowym punktem odniesienia, miejscem, gdzie ludzie na nowo odkryją moc modlitwy i pokuty. Polska miała stać się bastionem moralności w czasach globalnego chaosu. Jej proroctwa dotyczyły także wyzwań, które spotkają Kościół w Polsce. Wspominała o kryzysie wiary, trudnych wyborach moralnych i potrzebie odnowy duchowej. W obliczu tych przesłań Polska miała pełnić rolę przewodnika, inspirując inne narody do powrotu do podstaw wiary chrześcijańskiej. Dziś, obserwując wydarzenia w Polsce, wielu wierzy, że proroctwa Stein zaczynają się spełniać. Wzrost ruchów modlitewnych, wezwania do pokuty i głębszego życia duchowego wydają się być odpowiedzią na jej wizję. Czy Polska rzeczywiście realizuje duchową misję, o której mówiła Edith Stein?
Proroctwa Edith Stein nie są łatwe do zinterpretowania. Dla jednych są one przesłaniem boskim, które ma przygotować świat na nadchodzące próby. Dla innych to refleksje filozoficzne na temat historii i ludzkiej natury. Stein, będąc filozofką, łączyła duchowość z głęboką analizą rzeczywistości, co czyni jej wizje wyjątkowymi. Wielu badaczy podkreśla, że jej proroctwa mają zarówno wymiar duchowy, jak i moralny. Ostrzegała przed kryzysami, które dotkną nie tylko Kościół, ale także społeczeństwo jako całość. Podkreślała, że świat musi wrócić do fundamentalnych wartości, aby uniknąć duchowej katastrofy. W kontekście Polski Edith Stein szczególnie akcentowała rolę wiary i tradycji. Uważała, że Polska ma wyjątkową zdolność łączenia duchowości z działaniem, co czyni ją narodem o wyjątkowym powołaniu. Jej przesłanie było wezwaniem do głębszego zrozumienia duchowej roli Polski w świecie. Niektórzy sceptycy widzą w jej proroctwach jedynie metafory, które można interpretować na wiele sposobów. Jednak dla wierzących jej słowa są ostrzeżeniem, którego nie można ignorować, szczególnie w obecnych czasach pełnych niepewności. Edith Stein w swoich wizjach mówiła o znakach, które będą zapowiedzią większych wydarzeń. Wspominała o kryzysach moralnych, społecznych i klimatycznych, które mają wstrząsnąć światem. Wiele z tych znaków można dostrzec już dziś. Zmiany klimatyczne, takie jak powodzie, susze i ekstremalne zjawiska pogodowe, zdają się być zgodne z jej ostrzeżeniami. Edith Stein podkreślała, że przyroda będzie reagować na ludzką pychę i zaniedbania duchowe, stając się jednocześnie ostrzeżeniem i wezwaniem do nawrócenia. Również kryzysy w Kościele, takie jak spadek liczby wiernych i skandale, wydają się być realizacją jej wizji. Edith Stein mówiła o potrzebie duchowej odnowy, która rozpocznie się od pokuty i powrotu do modlitwy. Dla wielu wierzących te wydarzenia są dowodem, że jej proroctwa są bardziej aktualne niż kiedykolwiek. Czy jesteśmy w stanie rozpoznać te znaki i odpowiedzieć na nie w odpowiedni sposób? Przesłanie Edith Stein pozostaje aktualne i stanowi wyzwanie dla współczesnego świata, by nie ignorować duchowych ostrzeżeń. Według świadectw Edith Stein przewidziała czasy niezwykle trudne dla ludzkości, które miały być testem wiary i wytrwałości. Jej wizje nie były jedynie ostrzeżeniami, ale także wezwaniem do przygotowania duchowego. Wierzyła, że tylko ci, którzy pozostaną wierni Bogu, będą w stanie przezwyciężyć nadchodzące trudności. Przepowiedziała kryzysy moralne, które miały wstrząsnąć Kościołem i społeczeństwem. Upadek wartości, wzrost egoizmu i odejście od Boga miały prowadzić do chaosu i cierpienia.
Jednak w tych wizjach Edith Stein dostrzegała również szansę na odnowę. Podkreślała, że kryzysy te będą okazją do powrotu do głębokiej wiary. Jej słowa o czasach prób odnosiły się nie tylko do Polski, ale do całego świata. Jednak Polska, według Stein, miała odegrać szczególną rolę, będąc miejscem duchowego przebudzenia. Wizja ta jest dziś interpretowana jako wezwanie do modlitwy i odnowy moralnej. Czy obecne wydarzenia na świecie, takie jak konflikty, kryzysy klimatyczne i moralne, są spełnieniem tej wizji? Wielu wiernych uważa, że jesteśmy świadkami realizacji proroctwa Edith Stein, które przypomina nam o konieczności duchowego przygotowania. Edith Stein podkreślała znaczenie modlitwy i pokuty jako kluczowych narzędzi w walce duchowej. W swoich wizjach widziała świat ogarnięty cierpieniem, ale jednocześnie wskazywała na modlitwę jako na drogę do ocalenia. W szczególności zwracała uwagę na różaniec jako potężną broń przeciwko złu. Pokuta, według Stein, była nie tylko osobistym aktem skruchy, ale także formą solidarności duchowej. Zachęcała ludzi do ofiarowania swoich cierpień za innych, wierząc, że w ten sposób można zapobiec wielu katastrofom. Jej przesłanie było wezwaniem do pokory i nawrócenia. Dla Polski jej wezwanie miało szczególne znaczenie. Edith Stein uważała, że naród ten ma wyjątkowy dar wytrwałości w wierze, co czyni go zdolnym do prowadzenia duchowej walki w imieniu innych. Jej słowa były przypomnieniem, że każdy akt modlitwy i pokuty ma znaczenie w walce o duszę. Dziś, gdy świat zmaga się z kryzysami, przesłanie Edith Stein jest bardziej aktualne niż kiedykolwiek. Modlitwa i pokuta pozostają potężnymi narzędziami, które mogą zmienić bieg historii. Wizje Edith Stein wskazywały na katastrofy naturalne jako jeden z głównych znaków nadchodzących czasów. Wspominała o trzęsieniach ziemi, burzach i suszach, które miały być nie tylko skutkiem ludzkiej nieodpowiedzialności, ale także ostrzeżeniem od Boga. Podkreślała również znaczenie kryzysów społecznych, takich jak upadek wartości rodzinnych, podziały w społeczeństwie i wzrost egoizmu. Według niej te wydarzenia były symptomami głębszego problemu, duchowej pustki, która zagrażała ludzkości. Polska w jej wizjach była miejscem, gdzie te kryzysy miały być szczególnie odczuwalne, ale także miejscem nadziei.
Stein wierzyła, że naród polski dzięki swojej wierze i wytrwałości może stać się przykładem dla innych, jak przezwyciężać trudności. Dziś, gdy świat zmaga się z rosnącymi katastrofami i kryzysami, słowa Edith Stein brzmią jak prorocze ostrzeżenie. Czy jesteśmy gotowi odpowiedzieć na jej wezwanie do duchowego przebudzenia? Edith Stein ostrzegała przed kryzysem moralnym, który miał dotknąć cały świat. W jej wizjach ludzie mieli oddalać się od Boga, stawiając materializm i egoizm ponad wartości duchowe. Upadek moralny według niej miał być jednym z głównych znaków nadchodzących trudnych czasów. W szczególności zwracała uwagę na kryzys w Kościele, który miał zmagać się z podziałami i spadkiem liczby wiernych. Stein wierzyła, że te wyzwania będą testem wiary zarówno dla duchowieństwa, jak i dla wiernych. Wskazywała jednak, że kryzys ten może prowadzić do odnowy, jeśli ludzie na nowo odkryją swoją duchową tożsamość. Polska z jej głębokimi korzeniami katolickimi miała być miejscem, gdzie ten kryzys będzie szczególnie odczuwalny. Jednocześnie Stein widziała w Polsce potencjał do duchowego odrodzenia, które może inspirować resztę świata. Czy obecny stan świata, pełen chaosu i zamieszania, jest realizacją tych wizji? Wielu wiernych uważa, że kryzys moralny, o którym mówiła Edith Stein, jest już w pełnym rozkwicie, a jej przesłanie jest wezwaniem do działania. Edith Stein, choć była związana z Niemcami i żydowską tradycją, miała głęboki szacunek dla Polski i jej katolickiej tradycji. Uważała, że Polska z jej historią cierpienia i wytrwałości jest narodem o wyjątkowym duchowym powołaniu. Jej proroctwa często odnosiły się do Polski jako miejsca, gdzie wiara przetrwa najtrudniejsze próby. Stein wierzyła, że historia Polski, pełna ofiar i poświęceń, jest dowodem na to, że naród ten ma siłę, by sprostać wyzwaniom duchowym przyszłości. Dziś jej dziedzictwo jest szczególnie widoczne w Polsce, gdzie wielu wiernych czerpie inspirację z jej życia i nauk. Modlitwy i wezwania do pokuty, które podkreślała, są wciąż żywe w sercach Polaków, którzy widzą w nich drogę do odnowy duchowej. Czy Polska jest gotowa zrealizować swoją duchową misję, o której mówiła Edith Stein? Dziedzictwo tej świętej jest przypomnieniem, że wiara i wytrwałość mogą przynieść światło nawet w najciemniejszych czasach. Ostatnie lata przyniosły wiele wydarzeń w Polsce, które wielu ludzi interpretuje jako realizację proroctw Edith Stein. Kryzysy społeczne, polityczne i duchowe wydają się być znakami, które święta przewidziała w swoich wizjach. Wzrost ruchów modlitewnych, takich jak marsze różańcowe i nocne adoracje eucharystyczne, jest dla wielu dowodem na to, że Polska reaguje na wezwanie do modlitwy i pokuty. Jednocześnie napięcia w społeczeństwie związane z wartościami moralnymi i podziałami przypominają o ostrzeżeniach Stein dotyczących kryzysu moralnego. Znaczące są również wezwania Kościoła do większej jedności i duchowej odnowy, które odzwierciedlają słowa Edith Stein o konieczności powrotu do podstaw wiary. Polska, jako kraj o głębokich tradycjach katolickich, wydaje się realizować misję duchowego przewodnika. Czy te wydarzenia są dowodem na to, że proroctwa Edith Stein zaczynają się spełniać? Dla wielu wiernych to nie tylko pytanie, ale i wezwanie do jeszcze głębszej wiary i działania. Proroctwa Edith Stein były nie tylko ostrzeżeniami, ale także wezwaniem do nadziei. Wierzyła, że ludzkość, nawet w obliczu największych prób, może odnaleźć drogę do odnowy duchowej. Jej słowa były przypomnieniem, że każde cierpienie ma sens, jeśli prowadzi do większego dobra. Stein podkreślała, że nadzieja jest kluczowa w czasach kryzysu. Modlitwa, pokuta i jedność miały być narzędziami, które pomogą światu przezwyciężyć najciemniejsze chwile. Jej przesłanie było skierowane nie tylko do wierzących, ale do całej ludzkości, przypominając o potrzebie współczucia i solidarności. Dla Polski jej słowa były szczególnym wezwaniem do odważnego działania w obliczu trudności. Stein wierzyła, że naród polski ma zdolność nie tylko przetrwania, ale także inspirowania innych do duchowego przebudzenia. Czy jesteśmy gotowi odpowiedzieć na ten apel? Nadzieja, o której mówiła Edith Stein, pozostaje żywa, ale wymaga od nas działania i wiary w lepszą przyszłość. Wizje Edith Stein były głęboko duchowe, ale miały również wymiar praktyczny. W jej słowach sakrum spotyka się z codziennością, ukazując, że duchowość nie jest oderwana od życia, ale jest jego fundamentem. Stein wierzyła, że każdy gest, nawet najmniejszy, ma znaczenie w duchowej walce. Jej wezwanie do modlitwy i pokuty było przypomnieniem, że codzienne życie może być przestrzenią dla Bożego działania. W szczególności podkreślała znaczenie rodziny jako miejsca, gdzie zaczyna się odnowa duchowa. Polska, z jej tradycją silnych więzi rodzinnych i społecznych, była dla Stein symbolem tego, jak sakrum może wpływać na codzienność. W jej wizjach naród polski miał być przykładem, jak wiara może kształtować życie jednostek i społeczności.
Dziś, gdy świat zmaga się z wieloma kryzysami, jej przesłanie przypomina nam, że duchowość i codzienność są nierozłączne. Czy potrafimy dostrzec to połączenie i uczynić je częścią naszego życia? Edith Stein ostrzegała, że upadek moralny będzie jednym z głównych znaków nadchodzących trudnych czasów. Widziała w nim nie tylko problem społeczny, ale przede wszystkim duchowy. Oddalenie się od Boga, według niej, miało prowadzić do chaosu i cierpienia. W szczególności zwracała uwagę na wartości rodzinne, które miały być podważane przez współczesne ideologie. W jej wizjach rodzina była fundamentem społeczeństwa, a jej osłabienie miało prowadzić do głębszych kryzysów moralnych i duchowych. Polska z jej tradycyjnymi wartościami rodzinnymi była miejscem, które mogło odegrać kluczową rolę w obronie tych fundamentów. Stein widziała w Polakach zdolność do odważnego stawiania czoła wyzwaniom i przypominania światu o znaczeniu podstawowych wartości. Czy obecny kryzys moralny, który dotyka wiele społeczeństw, jest spełnieniem tych wizji? Dla wielu wierzących odpowiedź jest oczywista. Musimy powrócić do podstaw wiary, aby przezwyciężyć te wyzwania. Proroctwa Edith Stein nie były tylko ostrzeżeniem, ale także planem działania. W swoich wizjach podkreślała znaczenie modlitwy, pokuty i jedności jako kluczowych elementów przygotowania na nadchodzące czasy. Modlitwa, według niej, była nie tylko rozmową z Bogiem, ale także aktem odwagi i nadziei. Zachęcała ludzi do codziennego odmawiania różańca i uczestnictwa w Eucharystii jako sposobów na duchowe umocnienie. Pokuta była dla Stein aktem solidarności z cierpiącymi i sposobem na oczyszczenie duszy. Wzywała ludzi do ofiarowania swoich trudności za innych, wierząc, że każdy akt miłości i poświęcenia ma ogromne znaczenie w walce duchowej. Czy jesteśmy gotowi podjąć te działania? Przesłanie Edith Stein pozostaje wyzwaniem dla każdego z nas, abyśmy żyli wiarą nie tylko w słowach, ale przede wszystkim w czynach. Edith Stein wierzyła, że Polska z jej głęboką wiarą i tradycją może odegrać kluczową rolę w duchowym odrodzeniu świata. Widziała w Polakach naród o wyjątkowym powołaniu, który miał być latarnią nadziei w czasach ciemności. Jej wizje wskazywały, że Polska, pomimo trudności, ma zdolność do duchowego przebudzenia, które może inspirować inne narody. W szczególności podkreślała znaczenie jedności i modlitwy jako sposobów na przezwyciężenie kryzysów. Dziś, gdy Polska zmaga się z wyzwaniami, wiele osób widzi w jej historii dowód na to, że naród ten ma siłę, by sprostać każdemu wyzwaniu.
Przesłanie Edith Stein jest przypomnieniem, że duchowa misja Polski jest nie tylko możliwością, ale i obowiązkiem. Czy Polska jest gotowa podjąć to wyzwanie? Przyszłość pokaże, czy naród ten zrealizuje swoje powołanie i stanie się przykładem dla reszty świata.